Kiedy w 1992 roku pan Marek Łyskawa wraz z żoną Bożeną z miejscowości Białe Piątkowo w gminie Miłosław przejmowali rodzinne gospodarstwo, hodowane było 8 krów i 10 loch w cyklu zamkniętym. Świnie utrzymywali do 2005 roku, kiedy to postawili na specjalizację – bydło mleczne. W 2009 roku wybudowali nową wolnostanowiskową oborę i wtedy postanowili zakupić wóz paszowy. Wybór był oczywisty – Sano TMR Profi. Obecnie gospodarstwo doi 45 krów. W pracach pomagają córka Jagoda i syn Kamil, a dobrą radą służą rodzice pani Janina i pan Zbigniew. W żywieniu krów mlecznych stosowane są Hepasan, Kamisan, Profisan oraz Crystal Hefe. Krowy zasuszone otrzymują Prenatę 300.
Z panem Markiem Łyskawą z Białego Piątkowa współpracujemy 8 lat. Po 2 latach współpracy klient zakupił wóz paszowy Sano TMR Profi 8 m3 i wprowadziliśmy system żywienia TMR dla krów w laktacji. Młodzież i krowy zasuszone dostają wymieszane pasze objętościowe, te same co krowy w laktacji, z tym, że mieszanka paszowa treściwa jest podawana oddzielnie.
W moim gospodarstwie od 6 lat pracuje wóz Sano 8-metrowy, do którego zamontowana jest C360. Zdaję egzamin w 100%. Uważam, że wystarczający traktor do tego wozu. W tym czasie nie było żadnych awarii, dwukrotnie wymieniłem noże i cały czas bezawaryjnie ten wóz pracuje.